Dzień dobry, widzowie, gramy dzisiaj znowu w Army Tycoon. Ostatnio rozbudowaliśmy mocno.
O, brawo.
No i tak się prezentuje. Więc możecie klikać łapki w górę. No to dobra, to budujemy dalej. Co moglibyśmy teraz budować, widzowie? Ja teraz zbieram na następne czołgi. Widzowie. No i ale szybko lecą na te czołgi.
Czekaj, Kuba.
Tam ciągle nagrywają odcinek.
Zabrałem obraz ze sobą.
A czołgi. Mamy dzisiaj znowu cel, by przejąć środek.
Zjadło mnie. Dobra, to będzie na tyle, widzowie, więc nara. Pożegnaj się. Nara, widzowie.
Nara.
Dobra, już skończę.
Widzowie, dobra.
A może teraz to co to my gramy?
Słuchajcie.
Ej,
Dzisiaj mamy plan, by rozbudować jeszcze bardziej tą naszą bazę.
Ja mam 235.
Które żółte?
To jakby ten, takie diamenciki jakby.
Ja teraz gram w to, co Tomek, dołączę się do Tomka.
Ale ja nie mam Tomka.
No to ja już dołączyłem do Tomka.
Jakiego Tomka?
Nie znam żadnego Tomka, sorry, widzowie.
Jezus. Oni prawie ciągle mnie tak nazywają.
Ten, jaki
A ja to przecież Tomwis.
Nie, bo jeden.
Każdy z was, widzowie, wie, że ja jestem Tomwis. Albo Cobra Games.
Aha. Zobaczycie, to się nazywa Tomek, ale nie oszukujcie.
No właśnie. Bo nie dostaniecie tybika na kanał.
A ty nagrywasz?
Nie, teraz nie.
Maciek, buduj szybko. No.
<laughs> Ale nie rozkazuję.
Nie.
W poprzednim odcinku niedawno Maciek musiał wybudować połowę tego obozu.
Ja już mam fajną grę. To ja gram, to mnie dołącz.
A największa rzecz w obozie to ta szklarnia. Największa od bazy.
No, dołącz się do mnie.
I od czołga.
Ty grasz.
Jak mówiłem w poprzednim odcinku, piszcie w komentarzach pod poprzednim odcinkiem, czy wy macie taką dużą szklarnię większą od czołga.
Bieraj esy, chłopie.
A serio?
No esę bierz.
Nie no, znowu te włoskie dziady.
Ej, ty kim jesteś?
Bobaskiem, a ty? Ej, gdzie?
Czyli taki ten? A, D, U, L, T.
Ty? Nie jestem toxic boy normalny.
Ale nie w grze.
A ty już do mnie dołączyłeś?
Nie wiem.
Tak, widzę cię.
Upgrade.
Siema, skaczę.
Kurde, nie stać mnie.
Jestem mały. Jestem mały. Kuba, rusz się.
Upgrade.
Kuba, rusz się, rusz się. Chodź do ciebie.
No, znowu mamy. Teraz znowu powiększa się nasz obóz. A ile tego upgrade?
Jakim jesteś małym? Ten z chipsami?
Nie, ja mam miśka, ty.
1250.
Ja mam miśka.
Ja też mam misia.
A gdzie jesteś?
Nigdzie mi nie widział. Zabiłaś?
Ja, nie! O, widzę cię! Siema! Widzę cię. Cześć.
O, dopiero teraz się dam.
To chodź do ciężarówki. Tej po lewo, tej po lewo. Dobrze.
Ja też mam misia.
No. No czemu ja nie mogę wejść? O, jestem! Ej, no wsiadaj, Kuba!
Ej.
Kuba, wsiadaj! Do tego po lewej!
Po prawej ty jesteś.
No to po prawej wskakuj.
To ja wskakuję na czołg. Nie, dobrze, nie da się.
Jesteś?
Tak, jestem na samym początku.
O. Jedziemy, juhu! Mam miśka!
A co jakbym teraz wysiadł?
I to... O Kuba!
Ja nie wysiadłem.
Szybciej upgrade'uj, Maciek, te baraki.
A, to dobrze.
Nie będę się.
Czy ja widziałem, że tam spadła bomba?
Jakie dziwne auto.
<laughs>
Szybciej ulepszaj te baraki, Maciek.
No wiem.
Nagrywasz?
Nie. Teraz mi się...
Nagrywaj.
Nie, teraz mi się nie chce nagrywać.
Maciek, buduj te rośliny.
Powiedz swojemu psu, żeby był ciszej.
Taki dzisiaj.
Mi to laguje.
Mi też.
A mi nie.
A może Stumble?
No, Stumble.
Albo nie.
Widzowie, klikajcie łapki w górę.
Czekaj. W jaką grę jeszcze możemy się połączyć?
Jak lubicie mój kanał, klikajcie łapki w górę.
Mam niebo.
A jak nie lubicie mojego kanału, to klikajcie subskrypcję.
Ja dobra.
A jak naprawdę lubicie, to to i to, to i to.
Ej, przycisk. Przycisk.
Co?
Bo ja od ciebie tyle dźwięku słyszę, że normalnie mówić nie mogę. Ja też swoje na maksa przyciszę.
O, mam dziecko.
Widzowie, tak na razie prezentuje się moja
I dawaj, gramy ten.
baza wojskowa.
Tą czaszkę i tej. Ta czaszka.
Brawl Stars?
No.
Nie, nie chcę Brawl. Bo widziałeś, że nie możemy się połączyć.
Ja mogę.
Maćki, budujcie to.
Gramy?
Czekaj, bo ja teraz przechodzę inną grę.
Maćki, budujcie te
Taką, to nie można się mi połączyć.
baraczki. Maćki, baraczki.
To ja wychodzę z tej gry. Z tej dzidzi.
To wychodź.
Nawet Robloxa.
Widzowie, klikajcie łapki w górę.
No to słyszę.
100 łapek, 100 łap, znaczy 10 łapek w górę, to nagrywam następny odcinek z tej gry.
Jestem dobry w ogóle. To chyba.
Buduj to. Buduj! Buduj ten hangar, Maciek.
Ja w Brawla sam gram.
No,
Jak nikt nie chce ze mną, to nie.
ja zaraz do ciebie dołączę, czekaj.
Kup.
To musi mi powiedzieć.
Buduj te baraki, Maciek.
No mi to mamy.
Uuu. Na razie tak się prezentuje nasza baza. A teraz wszyscy ataku.
No, mama, weź go.
O Boże! Jaką ja mam armię?
No ja mam taki plusik.
No to czekaj. Dobra, już do ciebie dołączam.
Ile czołgów?
Brawla, gdzie ja mam Brawl Stars? Tu?
Ja ci wszystko powiem, tak jak trzeba zrobić, dobra?
Lub że ty mnie dołączysz.
O Boże.
Ale jak? Czekaj. Ja się do ciebie dołączę.
Kabum.
Dobra, jak klikłeś ten przycisk?
Jaki?
Nie. To widzisz? Ten plusik kliknij.
No.
To tam jest na początku
Buduj te ściany, Maciek.
od drużyny.
Utwórz kod drużyny.
Na samym początku. Klikłeś?
To tu.
Tak.
Widzowie, klikajcie łapki w górę.
Czekaj. Już do Dołącz używając kodu.
O Boże, jakie ściany.
Jaki masz kod?
Jaki kod?
No bo tam, jak wyjdziesz teraz, to tam masz taki ten. Tą naprawę, takie trzy kreski grube, co nie?
No.
Tam pod spodem masz kod, jaki utworzyłeś.
Jaki? Na samym dole?
Widzowie, na razie tak się prezentuje ta baza.
Widzisz w prawym górnym rogu są takie trzy kreski.
Widzowie, klikajcie łapki w górę, to następny odcinek się niedługo pojawi.
Pod spodem jest opis, a potem jest... Nie, wyjdź, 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 wyjdź.
No to nara!
Czekaj.